Cześć kochani, z tej strony Łukasz, a to jest całkiem nowa gierka, w sumie demówka, bo to jest wersja demonstracyjna gry Cryostasis Sleep of Reason, czyli Arktyczny Sen. Mamy takie małe utrudnienie, a mianowicie, że jest już bardzo późna godzina, a mianowicie, jak widać, jest już w pół do pierwszej nad ranem, czyli jest niedziela już, a nie sobota. Ale mimo wszystko nagrywamy let's play taki rozpoznawczy, oceniający grę. Czy ją kupię, czy nie, to już ja ocenię. A czy będą let's playe, to ocenię ja i również wy. Będziecie brali w tym udział, także new game i zobaczymy. Mam nadzieję, że nie będę musiał wrzeszczeć, ponieważ już jest późna godzina i sąsiedzi mogą po prostu, nie wiem, mnie <laughs> zabić. Szczerze boję się, co tam będzie. Na wszelki wypadek sobie ściszę lekko słuchawki, żeby nie było, że później dostanę takiego zawału, że wszystkich w całego bloku pobudzę. No nie wiem, jak to będzie, zobaczymy. Ciekawe jak... O, fuck, klimat. Czemu mi takie lagi się tworzą? 0 FPS, świetnie. No powiem szczerze, grafika jest całkiem, całkiem. Oj, będzie klimat, jakoś tak strasznie powoli chodzi. Łata, nie miałem strzelić. A, to jest termometr. I sobie ogrzewam łapy. No. Dajesz. Super, ciekawy pomysł. O, latareczka, latareczka jest. A i temperatura spada i rośnie, okej. Garda jest. Jest. I można ciul ciul dupie robić. No i, oj, co to jest? A na 3? Wow! Wow! Nieźle. Mamy jakiś pistolecik. Całkiem świetnie to wygląda. Szkoda, że mam tylko... Znaczy, że FPS-y mi tak skaczą. Jakoś się trzeba wydostać, a ta bateria się nie kończy?
What the fuck? Ole. Ale mroźno, ale... Otwieraj drzwi, bo zamarznę. Wytyfy, właś. Da się tu ogrzać? Oj, oj. Kiepsko. Co to jest? Uuu. Nie wiem, o co chodzi. To jest wentylator? No nieważne. Ta broń jakoś mi się podoba. Mało amunicji. Wytyfy. Nie straszcie. Tu coś jest. Coś się dzieje, ale ja nie mam pojęcia co. Idzie się ogrzać Ola żarówkę. Świetnie to wygląda, świetny pomysł. O, wszystko się topi, dlatego. <gasps> Co to jest? Widzieliście to? Chwileczkę, ja sobie zmniejszę po prostu szczegółowość. Dam wszystko na medium. To jest tylko medium. Aha. Proszę bardzo. Apply. Apply. Mam nadzieję, że mi się nie włączy gra tak jak w Call of Duty.
Fuck, jednak się wyłączyła. Nic, to jeszcze raz włączamy. Ciekawe, czemu podczas nagrywania mi się wyłącza gra. To jest ciekawe. Ale to już będzie przerażająca gra, bo ta kamera jest taka jakaś taka oporna.
Continue. Wkurzają mnie te skaczące FPS. Mam nadzieję, że to tylko w wersji beta, czyli w demówce, a nie w wersji finalnej. Szczerze, jak zagrałem, to spodobało mi się, ale jednak coś tak mnie jakoś, nie wiem, odpycha od tej gry. Chociaż klimat jest i to fajny.
Ten pies mnie przeraził, ja nie wiem, co to było. Żeby mi coś nie wyskoczyło na mordę, bo wtedy będę wrzeszczeć. Będę i koniec. I nie będę patrzeć na sąsiadów, bo kurde, to będzie odruch bezwarunkowy. Czyli nie jest z mojej woli, tylko po prostu taki jakiś taki odruch, no. Spójrzmy jeszcze raz, tam. Patrzmy tam dokładnie. Szkoda, że tylko 20 FPS. Kurde, ja się boję. Kurwa, ja się tego psa boję. Nic, podgrzeję się jeszcze bardziej. What the fuck? Strasznie. Ja mam tam zejść? Tak, ciekawe, on se drzwi otworzył. Chyba nie tutaj. Kurde. Jak się kuca? Zaraz zginę. Strasznie tutaj oporne sterowanie jest w tej grze. I zginąłem. Przykro mi. Ciekawa. Gierka... Kurde, no nie wiem, co o tej grze sądzić. Kurde. Fabuła wydaje się bardzo ciekawa. Ale... What the fuck? Za głośno jest. Troszeczkę sobie ściszyłem, żeby nie było, że później dostanę zawału i będę się darł jak głupi.
Gdzie ten pies? Je, mi się drzwi zamknęły i nie... Co? Da się je otworzyć, okej. Chwileczkę. W opcjach sobie zobaczymy. Bieg. Lewy alt. O, proszę bardzo. No nie. Idę się ogrzać. Wytyfy. Strasznie opornie to łazi. Nie mam pojęcia, dlaczego jest tylko 19 FPS-ów. Tu jest 30, czyli taka granica płynności. Że ja nie mam iść za tym psem, tylko nie da się iść. Klimat jest okropny. Względem straszności. I szczerze nie mam pojęcia, co mam dalej zrobić. Jest niby drabina, może trzeba przeskoczyć czy nie? Przez ten shift. Fajnie obraz zamarza. To są drzwi! Ależ jestem ślepy. Wow. Ale klimat, ludzie. To jest światło, ale klimat jest niesamowity. Fuck, tam coś leży. Oh, what the fuck? Biegnie tutaj. What the fuck? What the Wypierdzielaj. Oh. Jaki klimat, ej! Dostał, a to jest chyba na ogrzanie te flary, mi się wydaje. What the, takie potwory będą, ja pier... Papier. Jaką kuleję, nie mogę sobie. O fuck, wyczaił, że tu idzie wejść. Headshota? Nie trafiłem, no nie mogę z tego. Dostał, aaaa! Ja wygląda jak żółw ninja. What the fuck, jak takie coś będzie mi wskakiwać, to ja zawału dostanę.
Co to jest w ogóle? Tam jest następny. Klimat naprawdę niesamowity. Popatrzcie na ten mróz tutaj. Świetnie to wygląda. On wstanie. Wow, zarąbiste! Gdzie mam iść? A, ale klimat niesamowity. Świetnie pokazane te takie urywki jakby uzupełniające fabułę gry. What the fuck? Ja tam... O Jezus. Co się dzieje? Okropny klimat będzie. Właśnie czytałem, że wada tej gry, jedna chyba jedyna, to jest optymalizacja. Bo jak widać, normalnie bez nagrywania gra chodzi płynnie, ale i w granicach 60 FPS, czyli ten maksimum mojego sprzętu. A tutaj widzicie, mam teraz 27, 29 FPS, co jest troszeczkę za mało. 60 to było idealnie. I strasznie tak ciężko się gra z taką ilością FPS-ów. I co ja mam teraz zrobić? Kurde, ale klimat, aż mi serce wali. Słyszycie te dźwięki? To jest niesamowite. Czyli mam wyjść teraz już chyba tam, gdzie był filmik? No wątpię, ale...
Uuu, na alcie się kuca, tak? Jaka morda, ja pierdzielę. A tu są drzwi. What the fuck? Nie da się ich otworzyć. Czyli on się rusza. To jest Bóg, czy on naprawdę wstaje? Czyli... Łata. Ogólnie na razie prawie nigdzie nie doszedłem, bo... Może tutaj coś źle zrobiłem i teraz ten...
An iceberg! Starboard! Take down the stern crane!
Czemu nie umiem tam iść?
Take down the stern crane! Now!
No ciekawe. Wytyfy. Dobra, nic nie mówię. Jeszcze raz. Naprawdę nie czaję, o co chodzi teraz. Dużo trzeba myśleć. O Boże, okropne. Okropne. Może jeszcze raz spróbuję. Spróbuję tym razem po prostu szybciej na tę drabinę wleźć. Od razu wiedziałem.
An iceberg! Starboard! Take down the stern crane! Take down the stern crane! Now!
Udało się. Aha. Zapisana gra. Widzicie? Oto je. No super. O kurwa, ja mam tam zejść. Jak się zbiera? Enter? Na spacji się skacze. No, lewy, prawy przycisk myszy. No nic, idziemy dalej. O fuck.
Ludzie, czy wy to widzicie? What the fuck? A tu jest amunicja. Okropne dźwięki. Okropnie. Okropny klimat. Niesamowity. Jestem naprawdę, naprawdę pod wrażeniem. Pewnie trzeba tutaj coś... O, tutaj. Żeby się roztopiło. Ale... Wow! O. Trzeba zapalić żarówkę po prostu, żeby się ten lód roztopił. I... What the... Co się dzieje? Ojej! Jebany ma broń. Ale klimatycznie to jest niesamowite. O, spieprzaj! A! Jednym strzałem mnie zabił. Uuu. Dobra. O, dobra, w tym miejscu kończymy. Słuchajcie, jak może najpierw wyrażę swoją opinię, a następnie wy postarajcie się, ale naprawdę tak rzetelnie ocenić tą grę, co wy o niej sądzicie. Jeśli graliście, to możecie oczywiście swoje przeżycia z tej gry po prostu wyrazić i co wy sądzicie ogólnie o tej grze teraz, jak ja w to grałem, i jeśli graliście, to co wy o niej sądziliście lub sądzicie dalej. Proszę napisać w komentarzach, zalajkować, jeśli się gra podoba, jeśli nie, to proszę nie lajkować i ogólnie czekam na wasze odpowiedzi. Ja, czy bym kupił grę? Jak patrzę, co teraz się tu dzieje, to oczywiście przyszło, to jest no prześwietne. Świetny klimat przede wszystkim, fabuła widać super, grafika nie grzeszy ubogością, a ten, nie podoba mi się oczywiście tylko i wyłącznie optymalizacja, ale to tam możemy sobie jakoś poradzić, obniżając po prostu <clears throat> detale. Także dziękuję za oglądanie, oceniajcie w komentarzach, co sądzicie o tej grze. Także do zobaczenia w następnym Let's Playu. Piona!
Jakiś zboczeniec. O Boziu! O nie, ja wiedziałem, że śmierdzi szkałem. On rozdupczył drzwi. Hey bitches.